Cześć, witajcie. Oto nasz nowy nabytek, roleta do okna. Jest to taka mini roleta, tak zwana po taniości. Mamy tu paski, będę ją montował. Jeżeli będziecie chcieli kupić coś takiego jak najtaniej, to link w opisie i w przypiętym komentarzu. No i co? Będziemy to, będę to musiał rozpakować. No i dzisiaj sobie ją założymy. Poprzednia została zniszczona przez moje dzieci, ale no mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko dobrze. No i dobrze, mamy tutaj w zestawie rączkę, którą sobie zamontujemy, ale jest też fajny do odtłuszczania chusteczka, która nam pomoże. Jest to coś spoko, nie będziemy musieli używać tutaj innego albo alkoholu jakiegoś. Za to mamy chusteczkę, więc się przyda i to będę musiał zrobić przed montażem. Jak widzicie, tu po poprzedniej został mi rolecie, zostały mi te ślady, które będę musiał wymyć i usunąć. No i jak widać, udało się zamontować, wszystko działa tak jak należy. Tu jeszcze będziemy musieli zrobić taką jedną małą rzecz, czyli ten uchwyt, ale spokojnie, to już niedługo. No, działa wszystko tak jak należy. Polecam, jeżeli ktoś chce po niskich, niskich kosztach taką roletę, no to linki w opisie i w przypiętym komentarzu.